Witam Państwa serdecznie, patch 15.5, kolejna kompozycja, która da Wam LP-ki w tym patchu. Tym razem dziewczynki, oczywiście standardowo forsujemy, więc różnie to może być, ale ta kompozycja jest w zasadzie uznawana za jedną z lepszych, zwłaszcza jeśli macie emblemat do dziewczynek. Jak macie emblemat, to naprawdę jest turbo dobrze. Dobra, kupimy tu na razie wszystko. Tak by to wyglądało. Z emblematem wyrzucamy jedną guardiankę i możemy wrzucić sobie Ksantę, chyba że wbijemy 10. poziom. Ale wtedy i tak też lepiej chyba legendę dołożyć. Także my standardowo szukamy stołu, z którym będziemy mogli zacząć i coś tam podziałać. Trochę czarodziejów, trochę bastionów. No na razie coś takiego zrobimy. Ekonomia już weszła na pierwszy szczebel. O proszę, artefakty, ale jest też opcja na szybki awans. Dobra, może pójdźmy w artefakty. Artefakty są po prostu spoko. A my tu mamy, może coś na front? Tak średnio. No może na razie ostrze hazardzisty, żeby troszkę przyspieszyć. Wrzucę Lucjana, wrzucę mu ostrze hazardzisty i dam mu Rage Blade'a, żeby po prostu spróbować nafarmić jak najwięcej złota. Natomiast najważniejszą jednostką z tyłu w tej kompozycji jest Jinx, najważniejszą jednostką z przodu jest Poppy. No i to w zasadzie tyle. Tyle nas interesuje najbardziej. O, tutaj gościu ładnie zaczął, nawet jest Jumka. Ale dobra, nic się nie dzieje. Mamy tutaj ekonomię zrobioną, czekamy. Nawet uda mi się tutaj ulepszyć Syndrę już. I wezmę Kobuko. W sumie może niech ta Syndra sobie złapie te przedmioty. Mocek, czarodziejka gwiazd załóżmy. I lecimy. Teraz może będzie nam troszkę łatwiej coś pozabijać. Już jakiś pieniążek wypadł. Nie jestem jakimś wielkim fanem tego przedmiotu do prędkości ataku, ale razem z Rage Blade'em powinien robić rzeczy. Dwa pieniążki do kieszeni. W sklepie pojawia się Rell, także tutaj zamiast Garena jak najbardziej mile widziana. I czekamy dalej na przeciwnika. Warto zaznaczyć, że Syndra też może kierować w tej kompozycji, jeśli się wbije na 3 gwiazdki dosyć szybko i jeśli dostaniemy taki power up do niej, właśnie, nie pamiętam jak się nazywa, ale na pewno w nazwie ma chaos. Dobra, weźmy sobie pasek razem z Kobuko. Wrzućmy sobie pasek na razie na Swaina. W sklepie widzę Ahri i nawet mogę ją wrzucić zamiast Kobuko na razie. W razie czego jestem gotowy, żeby sprzedać Kennena, żeby tylko tę ekonomię podnieść. I chyba będę musiał to zrobić. Swainik biedny raczej tutaj nie wytankuje tyle ile trzeba, choć coś tam potankował nawet. Ale tu jeszcze Aatrox, zdrowy chłopek. No i dobra. A, no tak, przecież dostałem złoto w ogóle z tego przedmiotu, to co ja sprzedaję tego Kennena? Oszalałem. Kolejna czarodziejka gwiazd, czyli Xayah. Możemy tutaj popchnąć poziom, dorzucić ją. Teoretycznie byłaby lepszym trzymaczem przedmiotów, które właśnie znajdują się na Syndrze, ale trzeba pamiętać, że Syndra ma dwie gwiazdki, więc na razie będziemy się jej trzymać. O proszę, już Malphite poziom 3 w 2.6. Bardzo szybko. I to wcale nie jest ten augment, który mówi zbuduj sobie tam jakiegoś chłopeczka. Także ciekawie i w ogóle z tym Malphite'em my wygrywamy.
Dziwne rzeczy się tu dzieją. No i na Zaja, także być może to dalej będziemy trzymać przedmioty zaraz. Swoją drogą dzisiaj na drugi kanał wrzucę film z gry Megabonk. Nie wiem, czy kojarzycie tę grę, to jest bardzo tania gierka w stylu Vampire Survivors. No jest niesamowita, jest naprawdę dobra, także wrzucam. Jakby ktoś chciał zobaczyć, to zapraszam. Wkręca fest, nie, naprawdę. Zastanawiam się, czy nie zagrać tych przedmiotów na Jinx. Aha, i powiedziałem to i akurat się trafia. Dobra, super. Także <laughs> przerzucam to od razu. Razem z piąstką. Owocek. No, mam tyle tych czarodziejek, że nie jestem w stanie tego zmieścić. Różdżkę sobie wrzucę na Ahri, bo tych przedmiotów mam sporo. Ale potrzebuję teraz szybko przedmiotów na tanka. Także stół nam się tutaj naturalnie stabilizuje i to mi się podoba. Epoka? Chyba nawet spoko by była. Jest jeszcze gwałtowny wzrost. Okej, i jest jeszcze moc przyjaźni. Dobra, no musi być moc przyjaźni. To wrzucimy sobie może Neeko tutaj. Ogólnie musimy dbać teraz o to, żeby każda czarodziejka gwiazd zaczynała walkę sąsiadując z jakąkolwiek inną czarodziejką gwiazd. No bo wtedy dostaje regenerację many, jakieś tam bonusy. Także jeszcze tutaj do pełni radości brakuje nam emblematu i będziemy w ogóle happy. Ale i tak jest nawet, kurde, nieźle. Dokładamy Syndrę, bo ma drugi poziom. I lecimy z tym dalej. Naprawdę dobrze to wygląda. No i Kog'Mawik. Potężny Kog'Mawik, ale nasza Jinx jest zbyt mocna na ten etap gry. Co my tu mamy? Jest mieczyk, moglibyśmy zrobić Infinity Edge i nawet nam się Zaja ulepszy od razu. Także skorzystam z tego przywileju, popchnę już poziom, dorzucę ją, zrobię Infinity Edge, no i w tym momencie jest ciekawie. A liczę na to, że teraz dwie sztuki złota polecą mi tutaj z ostrza hazardzisty. No i niedługo będzie kolejny artefakt. Tym razem coś na front by się przydało. No i jest ten Malfajcik nawet z artefaktem. Ale my też nie próżnujemy i jesteśmy silni. Dobra, 41 złota, także wszystko tak jak chcę. No Busio się ulepsza. Dobra, wzmocnimy sobie tanka. Kolczasta skorupa nie będzie, bo to zawsze jakiś dodatkowy pancerz. No i piękna sprawa, 6 wygranych z rzędu. Artefakcik dotarł i tym razem, o właśnie, tu jest zagwozdka. Weźmiemy sobie medalion i teraz tak, zrobimy sobie gargoyla, założymy go tutaj, przekręcimy jeden miecz i zrobimy Rabadona oraz Giant Slayer. Żeby tutaj troszkę tego tempa podtrzymać, proszę bardzo. No i jazda, a chłopek nam podbiera Jinx, halo. Tak robić nie można. A ja chyba wykorzystam to, że tak dobrze idzie i postaram się po prostu ominąć poziom 9. Przepraszam, jaki 9? 8. Tylko teraz się zastanawiam, czy to jest dobry pomysł, jak on tą Jinx chce kontestować. A jeszcze popkę musimy znaleźć. Dobra, może najpierw ulepszymy czwórki i dopiero. Tak, rozsądniej. Weźmiemy sobie z ostatniej chwili, ale raczej w ostatniej chwili, przepraszam. Popychamy, dokładamy sobie kobułko. A może kurczę nie. Może jednak K'Sante jak się trafił. Na razie wrzucę przedmioty na Neeko. Najwyżej potem przerzucimy. Kog'Mawik. Całkiem ciekawe przedmioty ma ten Kog'Mawik, ale Jak widać, dalej jesteśmy mocniejsi. Dobra, Jinx poziom 2. O, jest jakaś Poppy tutaj, to trzeba ją wystawić, ubrać, zaowockować. Kurczę, wziąłem bez defense, zapomniałem, że to jest to od tych tarcz. Dobra, no jakąś tarczę dostaję. Najwyżej coś tam zmienimy. Dobra, dalej do przodu. Teraz chciałbym wziąć łezkę, żeby skończyć na popce itemki, czyli przedmioty. No i dobra. Mamy łezkę na postaci za 4 sztuki złota, także bardzo fajna sprawa. Tak jak chcieliśmy. Proszę bardzo. No i mam ulepszonego K'Sante, którego nie mogę wystawić na razie. A chciałem ulepszyć Poppy oraz Jinx. Ech, trzyma mnie ten poziom 8. Teoretycznie mógłbym zamiast Kobuko, ale Kobuko jest raczej ważniejszy, ponieważ wzmacnia mi głównego tanka oraz całą drużynę. Dobra, czekamy jeszcze. Dobra, zmieniłem sobie owocek na Jinx, dałem jej nadaktywność. Udziałem w zabójstwach zapewniają 100% prędkości ataku, która szybko zanika w ciągu 3 sekund. To brzmi jak coś stricte dla Jinx. Dobra, teraz mamy tę prędkość ataku piękną. Jak to wygląda? Ale rozpędzona. Może zarobi kupę siana z tego przedmiotu przy okazji. No w każdym razie, jak już, kurde, masz te Jinx, masz Poppy, to idzie to naprawdę jak walec. Bardzo prosta, bardzo przyjemna kompozycja. Jakbym miał ją dzisiaj do czegokolwiek porównać, to porównałbym ją do gry Megabonk. <laughs> Najlepsze jest to, że to brzmi, jakbym ja w ogóle był jakiś opłacony przez nich. Ale serio, jakby nie jestem, nie? I ta gra jest turbo dobra. Taka szczera rekomendacja, nie? Kurczę, nawet Serafinę mam. Co ja robię na tym poziomie? Dobra, 8 czarodziejek gwiazd i trzeba wbić poziom. Ale masz front, Boże, tutaj Jumka robi rzeczy. No ten front jest przestrany, a my nie mamy ulepszonych czwórek. A tu jest dokręcone wszystko. Dobra, sprzedaję tego K'Sante, bo jednak Kobuko będę musiał dołożyć na dziewiątce. Idę w stronę tego poziomu. Syndra niech stoi tutaj, bo nie łapie sobie augmentu. Kog'Mawik już trójka. Teraz chyba dostaniemy od niego w cyc, bo mamy nieulepszone czwórki. Ale dobra, trochę się gierka wydłuży najwyżej. I co? O, jeszcze znak drogowy. To już w ogóle. Ulepszyła się Jinx. Jeszcze jedną walkę sobie poczekamy. No i dobra. Jakieś Twisted Fate'y, jakiś Wietnam ktoś odpalił, okej. Całkiem dobrze mu to wyszło. Ja widzę Serafinę i złapałem Serafinę. Wyjdzie na to, że ona się szybciej ulepszy niż Popka. No, Popka się ulepszyła, dobra, <laughs> jest git. No i dobra, zobaczmy, ile to jest warte. Snajperzy, jak to wygląda z tymi snajperami? Ogólnie Jinx powinna mieć Shojina, czyli miecz plus łezkę, miecz plus piąstkę i miecz plus łuk. To jest takie chyba najlepsza kombinacja. Więc biorę pod uwagę to, żeby ten Giant Slayer w czego przerzucić i coś tam pomyśleć w tym kierunku. Dobra, top 4 jest. Trzymam ekonomię, bo to napędza mój przedmiot. Także 30 sztuk złota muszę mieć w kieszeni. No i jest to kotkowa kompozycja. Kotkowa kompozycja bardzo mocna, też w mecie. I tak jestem w szoku, że przez chwilę Jumka była niegrywalna. Dobra, trzeba Popce chyba zmienić power-upa, czyli owocka. Nie do zatrzymania? Nie będzie. Artefakcik, może takie coś na Neeko. Same dziwne rzeczy miałem. Jakiś tam blue buffik na Serafinę, losowy.
Jak sobie myślę, może wbiję ten poziom po prostu? Dobra, walczymy teraz z Wietnamem. Zobaczmy, ile warte są dziewczynki bez emblematu. Opka już gdzieś tam się wpierdziela, już próbuje coś robić. Tam z tym frontem próbujemy sobie poradzić. Kurde, strasznie dużo tutaj jest do przerobienia tych jednostek. I lipa. Potężne to jest. Top 3. Dobra, wbijam ten poziom. Dorzucam jeszcze jedną Ari. Póki co. A przed nami kotkowa kompozycja. No i co? Czy to się uda? Kotki są zbierane na 3 gwiazdki. Ale czuć, że ta popka jest już silniejsza. Tylko moja Jinx jest słabsza, bo nie mam pieniędzy teraz. I eliminacja. No niestety. Ale widzicie, LPczki są. Kompozycja bardzo dobra. Polecanko. Dzięki, że jesteście. Wszystkiego dobrego i całuję w cyc.